No, dobrze, że jesteś. Dziękuję, że zajmiesz się kwiatami podczas mojej nieobecności.
Mamo, daj spokój, nie ma problemu.
Przegadajmy sobie to jeszcze raz, dobrze? <laughs> Pamiętaj o zasłanianiu zasłon.
I zakrywaniu kamerki w laptopie.
No trzeba się chronić przed podglądaczami.
Co dalej?
Pamiętaj, że założyłam alarm w domu.
Pamiętam. A zaraz potem zainstalowałaś program antywirusowy na komputerze.
Kochanie, bezpieczeństwo w internecie nie różni się zbytnio od tego na co dzień. Właśnie, zawsze zamykaj drzwi na oba zamki.
W internecie też masz tyle kluczy?
Media społecznościowe, e-mail, bankowość, wszędzie loguję się w dwóch krokach. Najpierw wpisuję hasło, potem wprowadzam kod, który przyszedł w wiadomości S M S. To tak jak z zamkami w drzwiach. Każdy kolejny to większa pewność, że trudniej będzie się do nas włamać. <laughs>
Okej, ale mam nadzieję, że zmieniasz hasła.
No a jak sobie to inaczej wyobrażasz, córeczko? Jedno hasło to tak jak jeden klucz do wszystkich zamków, a to nie byłoby zbyt bezpieczne.
No, brawo.
Małgoniu, ale to przecież dzięki wam. Zawsze was pytam o wszystko, co jest związane z komputerem i bezpiecznym korzystaniem z internetu. Wy też nie obawiajcie się prosić o wsparcie swoich bliskich. O, jest taksówka. Na mnie już czas. Do zobaczenia, kochanie. Pa. Pa. Dbajcie o swoje bezpieczeństwo w sieci, choćby stosując sposoby, o jakich wspomniałam. Do zobaczenia.